Jeśli dobrze fotografujesz i chcesz zarabiać na fotografii kulinarnej, chcesz sprzedawać swoje zdjęcia, chcesz zdobywać zlecenia fotograficzne, albo jesteś właścicielem gastronomii i chcesz po prostu mieć dobre zdjęcia, nie chcesz wydawać pieniędzy na innych fotografów, to zapraszam Cię na kurs fotografii wideo, kurs fotografii online, który stworzyłem właśnie tutaj w hotelu Wolne Miasto Gdańsk. Na kursie dowiesz się, jaki sprzęt jest potrzebny, jak oświetlać, jakie jest potrzebne oświetlenie, jak komponować, jak kadrować zdjęcia kulinarne, jak je stylizować, no i jak je później opracować tak, żeby były doskonałe. Opowiem Ci i dowiesz się, jak fotografować przystawkę, jak fotografować zupę, jak fotografować danie główne i oczywiście na koniec deser. Opowiem Ci, jak zbudować ofertę, jak zbudować cennik, jak się wyceniać, no i powiem Ci, jak przyciągnąć pierwszego klienta, żebyś mógł zarabiać na fotografii kulinarnej. Kurs fotografii online, kurs wideo to po pierwsze lekcje wideo, to po drugie prace domowe, to po trzecie omówienie Twoich zdjęć, Twoich prac na grupowych spotkaniach internetowych, to po czwarte osobiste konsultacje i test wiedzy i dyplom, który będzie zwieńczeniem tego właśnie kursu. Poza tym mam przygotowane dla Ciebie dwa interesujące bonusy na temat y, kompozycji fotografii. A teraz najważniejsze. Masz stuprocentową gwarancję satysfakcji. Jeśli w którymś momencie kurs Ci się nie spodoba, to po prostu napisz do mnie, zwrócę Ci Twoją inwestycję. Chcę mieć tylko po prostu zadowolonych uczestników kursu. Jeśli chcesz robić takie zdjęcia jak w tym menu, a to naprawdę nie jest, nie jest trudne, to zapraszam Cię na kurs fotografii online, kurs fotografii wideo. Pokażę Ci krok po kroku, jak właśnie tego dokonać. To co? Ja się przebieram, a Ty wybierz swój kurs i widzimy się po drugiej stronie.